Witam Was serdecznie. U mnie weekendowy poranek, a u Was pewnie środa, bo w takie dni tego rodzaju odcinki puszczam. Krótki dzisiaj temat, naczynia żeliwne. I w odróżnieniu od kociołków, bo na temat kociołków żeliwnych jakieś filmy i materiały znajdziecie, chodzi o przygotowanie, o pierwsze użycie, czyli tak zwane wypalenie. Kociołki się robi nad ogniem, ale ci, którzy używają kociołków, to może być jedna grupa, która ma i kociołki, i patelnie, i garnki, ale są też tacy, którzy mieszkają w mieszkaniach i nie mają możliwości rozpalania ogniska, a też takie naczynie typu garnek żeliwny, typu patelnia żeliwna należy do pracy przygotować i to pierwsze przygotowanie jest najważniejsze. Osobiście w sklepie się dość często z tym spotykam, że ktoś mówi, że kupił garnek i coś mu tam nie wyszło. No, zapytałem się, czy zrobił przygotowanie pierwsze, tak zwane wypalenie. No, no nie, no przecież to garnek. To nie jest żadna filozofia. W większości przypadków, chyba we wszystkich, których się zetknąłem, chyba że to jest jakiś garnek no name, w instrukcji jest napisane, jak to należy zrobić. No ale kto czytać będzie instrukcję od garnka? I to nie jest żaden wyrzut. Mi się też to zdarza, że do prostych, codziennych rzeczy przecież wiem, jak z tym postępować. I słoneczko wychodzi. Zaraz będzie ciemno na planie. Teraz będzie lepiej. Ech, przecież wiem, jak postępować, więc nie będę instrukcji czytał jakiejś do garnka. Tu jest akurat ważna, ale prosta. Naprawdę to żadna filozofia i warto zrobić to właśnie w ten sposób. Koniec gadania, pokrótce pokażę. Potrzebne jest jakieś naczynie żeliwne, które chcemy przygotować do pracy, czyli dopiero co nabyte i musi być pierwszy raz odpowiednio potraktowane. Bieżąca ciepła woda i jakiś jadalny olej. Suche ściereczki albo jeszcze lepiej papier, ręcznik papierowy, bo na pewnych etapach trzeba będzie to naczynie osuszać. Koniec gadania, robię. Jak Was temat interesuje, to patrzcie. Dokładnie umyć naczynie pod bieżącą wodą, tak gorącą, jak zdołacie wytrzymać.
Potem ściereczką lub papierowym ręcznikiem wycieramy do sucha. Ręcznika papierowego nie dociskać mocno. Jeżeli po wysuszeniu papier jest brudny, garnek należy umyć ponownie. Następnie ponownie wysuszyć i wetrzeć w niego jadalny olej. Tyle, ile garnek przyjmie. Wcierać należy we wszystkie zakamarki. Teraz garnek wstawiamy do piekarnika, nastawionego na sto siedemdziesiąt do dwieście stopni Celsjusza i na czas jednej godziny. Ja uruchomiłem termoobieg. Tak wygląda po zakończeniu i po ostygnięciu. Po godzinie i po ostygnięciu wygląda tak, jak wygląda. Wciągnął tyle oleju, ile mógł. Jeżeli gdzieś jeszcze jest jego nadmiar, to teraz można go wyciąć, wytrzeć, przepraszam, yy, ściereczką czy papierem. I tak może być przechowywane. To jest przed pierwszym użyciem. Co ważne, nie róbcie tego, jak jest na zewnątrz minus dwadzieścia, bo trochę może dymić i potrzebna będzie skuteczna wentylacja do otwarcia okien włącznie. Yy, co dalej? W ogóle jak tego typu naczynia macie, to nie trzymajcie ich przez pół roku nieużywanych. Są, że tak powiem, mniej wygodne niż normalne garnki, ale za to bardzo fajnie się w nich wiele rzeczy robi. I jeżeli już ktoś się decyduje na zakup takiego garnka, to trzeba go używać w miarę często. I przed każdym użyciem teraz go trzeba pod porządną ciepłą wodą porządnie obmyć, wypłukać, następnie wytrzeć i przystąpić do działania. Po zrobionej potrawie nie zostawiajcie tego na godziny, nie zalewajcie tego wodą, żeby coś tam przywarło i odmiękło. Nie, nie, to tak się nie robi. To trzeba bezpośrednio po wyjęciu, jak najszybciej, jeżeli to jest tylko możliwe, jeżeli da się go dotknąć, bo jest gorący, Jak najszybciej, jak lekko przestygnie, umyć, porządnie wytrzeć do sucha, posmarować jadalnym jakimś olejem i w ten sposób przechowywać. I często używać, bo naprawdę warto. Zresztą jakieś filmiki też z tym, co właśnie przygotowałem, niedługo zrobię. Na razie. Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.